Z nami jest Łukasz Stefański, trener Płomienia Czarny Las. Gratuluję dzisiejszego wysokiego zwycięstwa.
E, dziękuję bardzo. Ciężki mecz, choć wysoki wynik może nie pokazuje tego, ale
No, mecz rzeczywiście nie należał do łatwych, lekkich i przyjemnych, ale pierwsza bramka strzelona bardzo szybko chyba wam ustawiła ten mecz.
tak, takie były założenia, żeby ruszyć pierwsze dziesięć minut. Udało się. Dziękuję chłopakom za to, że, że wywalczyli ten początek, potem już nam się łatwiej grało.
Czterech braci Stefańskich gra w Płomieniu. Czy tobie jako seniorowi łatwo jest okiełznać pozostałych braci?
Nie zawsze, nie zawsze jest to łatwe. Jeżeli, jeżeli jest dobrze, to jest dobrze. Ale, ale zarówno Rafał, jak i Tomek, którzy grali gdzieś w wyższych ligach, też dużo pomagają. Bo z boiska ja nie wszystko widzę, oni ze swojej perspektywy też mogą podpowiedzieć, także uzupełniamy się, ja jako trener, oni jako, jako najbardziej doświadczeni zawodnicy w klubie ciągną ten zespół. Bez nich byłoby nam ciężko na pewno.
Idziecie od zwycięstwa do zwycięstwa, trafiły wam się dwie porażki do tej pory. Jest wizja awansu. Jak się zapatruje zarząd klubu na tą sytuację, która jest w tej chwili?
Na pewno chcielibyśmy awansować. To jest nasz cel od drugiego już sezonu, gdzie, gdzie awansowaliśmy do A-klasy. Byliśmy o pięć minut praktycznie w okręgówce w ostatnim, w ostatnim sezonie. W tym sezonie też celem jest awans, oczywiście nie na siłę. Chłopcy tutaj grają wszyscy praktycznie bez pieniędzy, za darmo, przyjeżdżają z pracy, po treningu wracają prosto do pracy, więc jest naprawdę zespół, który, który, któremu się należy to, żeby, żeby awansować, ponieważ w gminie u nas jeszcze nikt nie był w okręgówce. Jest ku temu duża, duża, duża szansa w tym roku.
Dziękuję bardzo i trzymamy kciuki za wasz awans.
Dziękuję bardzo.